Cześć, witam was serdecznie w trzecim odcinku yy, gry This War of Mine. Dzisiaj kontynuujemy losy naszych bohaterów. Yy, poprzedniej nocy Marko niestety doznał paskudnych ran. Yy, będziemy starać się yy, to jakoś, temu jakoś zapobiec. Będziemy starać się może go opatrzeć. Mamy dzień czwarty. Rozpoczyna się dzień czwarty. Zobaczymy, co się działo u naszych yy, u reszty naszych bohaterów. Bruno jest głodny, lekko ranny. Pawle jest głodny, lekko chory, smutny i zmęczony. Pozwolimy może Markowi się wyspać, bo niestety i tak na razie nie mamy nic, czym moglibyśmy go opatrzeć. Więc może zaczniemy na razie od tego. Tutaj spróbujemy może yy, Pawle, czy jest nam w stanie zrobić ulepszony warsztat. Niestety jeszcze nie. Potrzebna nam siedem drewna na ulepszony warsztat. Zobaczymy, co możemy w takim razie zrobić jeszcze w tym, czego nie mamy aktualnie. No niestety do wszystkiego brakuje nam drewna. Filtr możemy zrobić, ale filtr nam jest raczej niepotrzebny. Miejmy nadzieję, że następnego, następnej nocy będzie, będziemy w stanie znaleźć jakieś opatrunki dla Marka. Tutaj może w tym dniu na razie będziemy starali się przekopać tutaj do tej szafki, czego nie udało nam się zrobić w poprzednim odcinku. Bruna także obudzimy, niech on się przekopuje z kolei tutaj o, o piętro wyżej. Nie mamy, mieliśmy, nie wiem czy zgubiliśmy, czy, yy, czy mi się tylko wydawało, ale byłbym w stanie się założyć, że mieliśmy wytrych. Nie wiem dlaczego nie mamy. Czyżbyśmy zostali okradzeni poprzedniej nocy, czego nie zauważyłem. Zobaczymy, w każdym razie przychodzi do nas ktoś na, na wymianę. Czy to jest, czy to jest wymiana, czy nie jest wymiana. Mieszkam niedaleko z córką. Słyszałem, że szabrownicy plądrują domy i gwałcą kobiety. Mogę zamknąć drzwi, ale oni mogą się dostać do środka przez okna. Pomożesz mi je zabić deskami? Mojego męża zabrali rebelianci w pierwszym roku wojny. Do dzisiaj nie wrócił. Jesteśmy same. Pomóż nam, proszę. Pomożemy. Pomożemy kobiecie. Oby nam się udało wrócić bezpiecznie.
Tutaj będziemy dalej się przekopywać. Niestety z braku drewna nie możemy ulepszyć sobie właśnie e, tutaj naszego warsztatu, co by się nam bardzo przydało, bo wiem, że z każdym następnym poziomem e, jednak e, rzeczy, które można zrobić w tym warsztacie, są, są lepsze i są naprawdę, naprawdę lepsze i są o wiele bardziej przydatne niż, niż te, które możemy zrobić w tym, który mamy aktualnie. Tutaj Marka poślemy do góry, niech zje. Oby mu się już więcej nic poważnego nie stało i oby przeżył. Mam nadzieję, że przeżyje. Chociażby niestety z tego powodu, że ma największy plecak i dzięki temu może przytargać ze sobą jak najwięcej rzeczy. Zje sobie konserwę. Zobaczymy, czy ta jedna konserwa od razu go... E, tak, jest, jest nadal głodny, więc niech zje jeszcze. Jeszcze jedną i myślę, że to powinno wystarczyć. Tak. Głodny już nie jest. W każdym razie niech idzie znowu do łóżka. Tutaj spróbujemy otworzyć tą szafkę, ale obawiam się, że jeżeli nie mam wytrycha, to bez niej tak nie otworzymy niestety. No musimy zdobyć wytrych. Jest godzina piąta czterdzieści. Niedługo będziemy zbierać się do plądrowania kolejnych miejsc. W tym momencie niestety nie mamy tutaj co za dużo do roboty. Bruno nam jeszcze nie wrócił yy, z pomagania tej kobiecie, niestety. siódma trzydzieści, tak, o ósmej będziemy szli. Właśnie zastanawiam się, czy mimo tych ran yy, nie lepiej mimo wszystko wysłać Marka. Zobaczymy. Yy, czy pojawiła nam się jakaś nowa miejscówka? Nie, nie pojawiła mi się. Jak widzimy, mamy, do, mamy dostęp tylko do dwóch yy, bohaterów z racji tego, że Bruna wysłaliśmy do yy, pomocy.
No mimo wszystko Marka jednak zostawię, żeby spał. Pawle będzie szukał zapasów. I dzisiaj odwiedzimy... Przydałoby się odwiedzić coś, co ma bardzo dużo leków. Supermarket. Choć supermarket znajduje się na obszarze zajętym przez wojsko, mieszkańcy próbują szukać tam zapasów. Możemy spotkać tam innych poszukiwaczy, ale lepiej nie wchodzić im w drogę. Niektóre drzwi wciąż mogą być zamknięte, więc warto wziąć ze sobą łom. No mimo wszystko spróbujemy tutaj, jako że jest tutaj dużo leków. Tutaj nie potrzebujemy nic ze sobą zabrać, więc od razu bierzemy się za szukanie. Tutaj niestety ktoś jest. Nie wiem, czy, czy będziemy mogli z nimi negocjować. Tutaj już ktoś do nas podchodzi. Zobaczymy, co będzie dalej. Aha, czyli prawdopodobnie możemy ze spokojem plądrować. Wystarczy dla mnie i dla ciebie spokojnie. Więc idziemy szukać. Miejmy nadzieję, że znajdą się jakieś leki. Na razie bierzemy wszystko. Żadnych leków niestety. Bierzemy wszystko. Zobaczymy, co nam szczęście przyniesie w dalszej części. Miejmy nadzieję, że reszta tych ludzi, którzy tutaj są, nas nie zabiją, jako że nas ten pierwszy wpuścił. Zobaczymy. Nic, nic tak naprawdę wartościowego tutaj nie, nie ma. Totalnie nic, niestety. Zastanawiam się, jak tutaj zejść na dół. Aha, tutaj jest tak. Tutaj jest zejście po drabinie. Może na dole będziemy mieli więcej szczęścia. Tutaj tak, przeszła obok, czyli, czyli raczej nic nam nie zrobi. Cukier i wodę. Weźmiemy cukier i wodę.
Więc no najbardziej potrzebne nam są medykamenty, których no jak na złość nie możemy tutaj nigdzie znaleźć. Nie wiem, czy Marko jest w stanie dojść do siebie yy, bez jakiegoś opatrzenia. Uwierz mi, nie chcesz tutaj narozrabiać. No nie chcę, chciałbym tylko znaleźć. Jest, mamy coś. Mamy coś z medykamentów. Zaraz zobaczymy dokładnie, co to jest. Są nimi ziołowe lekarstwa, proste leki przygotowane z ziół. Czasem pomagają, czasem nie. Lepsze to niż nic. No oczywiście, że tak. Służą do opa- i opatrunki służą do opatrywania ran. A więc już jakiś, już jakaś nadzieja jest. Zobaczymy dalej. Już pomału zaczyna nam brakować miejsca. Skoczymy może jeszcze szybko na górę. I będziemy pomału y, kierować się do wyjścia do domu. Nie wiem, dlaczego oni nagle zaczęli biec, tak jakby ktoś tutaj chciał im zrobić krzywdę. Przeszukamy jeszcze szybko górę. Może wyrzucimy y, części elektryczne i weźmiemy drewno, które było nam potrzebne do rozbudowania naszego, y, naszego warsztatu. Nic ciekawego. Idziemy dalej. Tutaj również elementy broni i części. To nam jest na tą chwilę niepotrzebne. Są zamknięte po drugiej stronie i myślę, no jeszcze tutaj spróbujemy wejść na dach, na którym jeszcze nie byłem. Nie wiem, czy to jest niebezpieczne, czy musimy uważać na jakichś snajp- uważać na jakichś snajperów. Mimo wszystko zaryzykuję.
No, nic ciekawego oprócz wody. Myślę, że możemy się pomału kierować do, do wyjścia. Oby po powrocie nie okazało się, że nasz dom został obrabowany, jeżeli to w ogóle można nazwać domem. Pawle wrócił. Mamy dzień piąty. I zobaczymy. Tak, mam tu opatrunki, opatrzmy tę ranę. To była spokojna noc. Bruno pomógł naszej sąsiadce połatać dom, po czym wrócił bezpiecznie do naszego schronienia. Poszukując zapasów, Pawle znalazł parę ciekawych rzeczy. Tak, Marko krwawi, wygląda na to, że z tego nie wyjdzie niestety. Bruno ma głęboką ranę, trzeba to opatrzeć. No nic, to, to tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za, za oglądanie. Zapraszam do komentowania, zostawiania subskrypcji, do subs-, przepraszam, do subskrybowania i do zostawiania komentarzy, do oceniania i do następnego odcinka. Cześć!